Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dzisiaj Platforma Obywatelska pełna hipokryzji atakuje rząd za to, że walczy z kryzysem, który wywołali m.in.
Zależy dla kogo.
politycy Platformy Obywatelskiej. Gdzie byliście, jak Donald Tusk wstrzymywał budowę Baltic Pipe? Gdzie byliście, kiedy Donald Tusk opóźniał budowę gazoportu? Gdzie byliście, kiedy w 2010 roku zwiększał 2 miliardy metrów sześciennych uzależnienie od drogiego rosyjskiego gazu? Gdzie byliście, kiedy Donald Tusk umorzył Gazpromowi 1 miliard złotych? Gdzie byliście, kiedy w 2014 roku reformował unijny system handlu emisjami i dzisiaj od czasów Donalda Tuska o 1300% wzrosły emisje CO2, 60% ceny energii elektrycznej to jest parapodatek unijny. Dzisiaj nas krytykujecie, a jak się zachowaliście 9 grudnia 2021 roku? Nie wsparliście rządu Rzeczpospolitej Polskiej, który walczy z unijnymi eurokratami o niższe ceny energii i ciepła. Głosowaliście za unijnym systemem handlu emisjami, głosowaliście za podwyżkami, głosowaliście za wysokimi cenami energii. I dzisiaj nas atakujecie? Wstydu nie macie. 1825 dni Donald Tusk był szefem Rady Europejskiej.
Pan poseł Paweł Poncyljusz, Koalicja Obywatelska.
Co zrobił w sprawie Nord Stream 2? Nic nie zrobił.